Siemanko, z tej strony mefju, witam was w kolejnym odcinku Deaglem do Globala. Generalnie dałem też Bazalt, ale nie znalazło mi, więc gramy sobie na Mirku. Chodzi tutaj o to głównie, żeby testować tego nowego Deagla. Hello?
Hello.
No dobra. Dziwnie mi się mówi w tych sławkach, bo siebie nie słyszę. No jest inaczej, to jest na pewno dziwne.
Siema, Matthew.
To o tym będzie, siema, więcej w innych filmikach.
Co tam?
Tak.
Głos podobny.
Coś taki niewyraźny start, nie? Ale to przez to, że mnie te sławki tak skonfundowały. A będzie...
Mówię ci, że macie identyczne głosy, co nie? Prawie.
No dużo osób mi to mówi.
No.
Nie no, też troluję chyba, on wie, że to ja. Ale dziwnie, dziwnie. Muszę się przyzwyczaić, znaczy pewnie się nie przyzwyczaję. Trudno. Dobra, to czas strzelić jakieś 40 imo. Ale zanim przejdziemy do filmu, to czas na reklamę. Chciałem przedstawić wam grę Mech Arena, czyli nową mobilną strzelankę online, w której bierzemy udział w krótkich, dynamicznych meczach 5 vs 5, w których walczymy swoimi mechami przeciwko innym graczom. Gra jest oczywiście darmowa i powiem wam, że jak na strzelankę online na fonie, to o dziwo fun z rozgrywki mam naprawdę spory. Mech Arena opiera się na zdobywaniu coraz lepszych mechów i ulepszaniu ich wyposażenia, żeby potem łatwiej nam się było mierzyć z innymi graczami. Ale element skilla jest tutaj no też naprawdę bardzo ważny, więc to jest naprawdę spoko. Każdy z mechów ma unikalne zdolności specjalne i może zostać przez nas dowolnie ulepszony i wyposażony, żeby dopasować go lepiej do naszego stylu gry. Każdy gracz musi mieć kilka mechów, bo jak dojdziecie, to się respicie kolejnym mechem z waszego hangaru. No i same mechy też można ulepszać. Mi osobiście najlepiej grało się póki co Killshotem. Killshota zaraz zobaczycie w akcji. Zdecydowanie mogę polecić agresywnym zawodnikom, bo nim akurat się poruszamy bardzo szybko, w przeciwieństwie do wielu innych mechów. A i mojego najlepszym aspektem jest ten jego skill specjalny, czyli taki dash, który nam pozwala szybko uciec, szybko się przemieścić, ale przede wszystkim zadaje bardzo dużo DMG i można dzięki temu Killshotem wygrywać duele 1 vs 1 nawet w takich sytuacjach, kiedy mamy od przeciwnika o wiele mniej HP. W Mech Arena do dyspozycji mamy kilka trybów oraz naprawdę dużą ilość zróżnicowanych map, a na bieżąco są dodawane też nowe, więc to jest naprawdę kolejny solidny argument sprawiający, że w Mech Arena nie powinniście się nudzić. Oprócz tego w Mech Arena odbywają się różne eventy, turnieje, rankingi itd., które nam pozwalają zdobywać dodatkowe nagrody. Teraz na przykład trwa event, w którym jako nowy gracz dostaniecie powitalne nagrody przez pierwszy tydzień gry, ale to nie wszystko, ale to zaraz. I też co mi się bardzo podoba, w Mech Arenie możemy utworzyć custom match, więc to jest giga opcja, żeby sobie pograć ze znajomymi, więc jeśli wam się tam nudzi na przerwie w szkółce, to polecam sobie pobrać Mech Arenkę, macie link w opisie, macie kod QR. I uwaga, jak zrobicie to z mojego linku, czy tam z tego kodu, to dostaniecie skina, 300 akońców, które są no bardzo przydatne i 50 tysięcy kredytów, więc warto. I tyle, polecam gierkę, have fun, a my wracamy do filmu.
Пацаны, только слушайте, пожалуйста, инфу. Я просто когда даю инфу, люди ее не чекают, блядь, и по инфе моей дают им.
Myślałem, że to head. Ukradł.
Карте мне должно лететь, я, блядь, на этой карте, блядь, нахуй начал играть только, блядь.
Co to? Gość się w ziemię patrzył?
Ух, ебать, меня зарезали, нахуй.
Anti-aim?
Прикройте.
Nie wiem skąd.
Блять! Секунды не ходил.
Ale co się działo? Gość się tam patrzył. Ten przy elektryku. Co tam było grane?
Блять, мне смог смока
Ja w szoku jestem. Ja w tym meczu będę w szoku, bo nie słyszę swoich słów, dlatego mi się dziwnie gra i dziwnie gada. Jak zaczyna gadać, to łapie takiego laga mózgu.
Паласы двое, блядь!
Kurde, jak on ryczy. Bi.
Иду.
A zapomniałem.
Пацаны, живите, живите.
Диффуз, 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 диффуз.
Я парты дал, парты дал, парты.
Прикрой.
Где, инфо,
Диффуз, диффуз.
Все, диффуз, диффуз.
где?
Диффузер. У меня диффуза.
Nice. Умница, ебать, просто тебе уважение, брат.
Kurde, te trzy hity w ciało.
Свой
Przerąbałem to teraz. Wiecie, jaki jest silny nawyk, żeby dwa strzelić na blisko i
Я даже похвалу тебе на словам не даю.
Szkoda, że tego Digla znerfili, co nie?
jakby wiecie, już mentalnie myślałem, że go zabiłem. Tak będzie teraz non stop, kurde. To się wie, ale zapomina się
Co to
Лови
o tym w akcji.
słyszałem, że było?
подходи, родной.
Tak mnie wkurzyli z tym nerfem, no bo o tym nie powiedziałem, a to chyba każdy z was wie, nie? Oglądaliście filmik o update'cie i tak dalej. Kurde, nie mogłem tak. Co to był za strzał?
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ты что творишь, брат?
Kurde.
Почти.
Mnie ciągle zastanawia tamten moment, jak gość się tak w ziemię dziwnie jakby patrzył.
Лови deagle, пожалуйста.
На, deagle.
Да, deagle. Блять, я хочу развалить просто уебальники.
Kurde. Dałem już voice scale mniejszy.
Я хочу показать, кто тут отец, ебать.
Взял, deagle, взял?
Хочу.
Nie podoba mi się ten mecz.
Бля, пиздец, я мне просто, я не знаю почему. Да я его все, нахуй, я не буду это играть.
Jak oni ryczą, ja pierdzielę, to szok.
Кикни Лавацкий меня.
Один окно.
Tych ruskich mutuję chyba. Może trik użyjemy? Kurde. Obczer. Dobra, odmutuję ich testowo, zobaczę, który mniej drze mordę.
Сила лом за.
<laughs>
Ups.
Muszę to ubrać, na łupki mają. Ten co? Co on napadzie, no? Uuu, pan żółty. No.
Na rampie.
Dosłownie w każdym muszę litykować. 2 versus 5 jakiś site albo coś. Nie wiem, co mam zrobić, naprawdę. Serio? No. Kurde, on wiedział, nie? Czemu oni dają się zabijać coś w pierwszą sekundę meczu? Rundy, co rundę? No nie wierzę, no.
No i znowu, no kurde, znowu sam. Kurde, misklik. <sighs> Jak mnie ten mecz wkurza, nie? No nie da się grać. Co rundę jestem sam, co rundę! Co rundę jestem 1 versus 5, 2 versus 5, 1 versus 4. Co ja mam zrobić? I not to die in first 10 seconds. Pro tip. Jeszcze chodzą na ten site A w trzech i tak giną tam. Jak? No otóż to. To nie ma szans tego meczu wygrać. Oni po prostu idą i giną. Dobrze jak zmutowałem. I 1 versus 5. I ja muszę jeszcze 1 versus 5 na 3 km, a zawsze z tym żarikiem muszę się bić. Nic w tym meczu się nie...
Да, блядь, я хочу этому дебилу отвесить нормально, блядь, чтоб.
Nie, nie, to jest hit. Raz ramp. Dobra, jest 5. Nie możemy Czechawu grać, Hans. A tu mam jeszcze grubą rękę. <laughs> Unlucky. Jak mi jakoś wchodzi z tego z Digla, nie wiem, czy to widzicie, jakoś tak nienaturalnie, jakoś tak nienaturalnie dobrze. No dobra. W sensie ja gram dobrze, ale <laughs> takie jest życie B-playera.
А че маска злодейская, пиздец, блядь, оранжевая, блядь. Вот и будет, понял, блядь.
Dobra, zamknij pizdę już.
Что ты, бля, говоришь, блядь, охуенная
Dokładnie, no.
No, shut the fuck up.
маска. Маска охуенная, кстати, вообще, брат.
Pewnie, pewnie.
Czujecie ten poziom umysłowy od nich? Jeszcze co drugie słowo blet, to już naprawdę jest ciężko tak dużo bletować. Aha, chyba Frądek dostał jeden hit. Ja okno smokuje i dobrze, że akurat tego mi dochodzą, nie? Bo dzięki temu wygrywamy rundy w sumie. Smok na okno i... O, Hans, no to chyba coś ogarnia. Nice. A should be clear. On wood. <laughs> Się zabił prawie typ. Last A-ups. Żółty gdzie? O, zrozumiał, że A-ups. Patrzy się w ninja. <laughs> To jest stan umysłu i w ciało mierzy. O, ma chyba inaczej to. I się prawie zabił. Więc to jest stan umysłu. Hey, clear.
<laughs> To są takie boty. <laughs> Nie wiem, on to tak krzywo zrobił, że po prostu jak człowiek chce, to będzie potrafił tego tak zwalić i zmisować skoku, jak on to zrobił. Kałaszek bez kevlara, czy jak ograł? Ja nie wiem, ale wszystko jest możliwe. Strzelanie w biegu, wszystko w pakiecie mamy tutaj z tym panem. Krzyczenia po rusku, strzelanie w biegu po... No ale on zabije oczywiście, nie? 10 seconds. I no, zaraz go zabiję. Ja bym sfejkował. Nie wiem, gdzie plantuję pakę, też wszystko w pakiecie jest. All inclusive jest generalnie. Blokowanie się o ściany. I no nie wiem, jak to jeszcze nazwać. No po prostu gracz perfekcyjny. Idealnie jakby każdą rzecz, którą da się zwalić, to on to potrafi zwalić. One more side, one round close. Okej, git. No Hans się stara, Hans tu jest spoko graczem. Widziałem, jak strzela, to on tutaj może nam pomóc. A ten plantuje. Don't plant. Co za gość. No to jest... Good job! Ale idiota. Nie ma defa, please. O, don't not defusing. Left side. Skupienie się, żeby dawać info zamiast strzelać. Przynajmniej gość nie miał defa chyba, dlatego nie defuzował. A ten żółty to naprawdę jest taki talent, nie? Go powinno serio wypierdzielić na samo dno na Silvera jedynkę.
Yes, Russian, no understand Russian.
Daj sobie spokój, nie bądź taki miły. Olej, zmutuj. No i żółty plantuje, co za idiota, no na jedyne miejsce. <laughs> Zaraz mu strzelę w głowę, bo kurde. A najgorsze jest to, że on ma tyle samo killi, co ja prawie, nie? No to taki unlucky meczek, że killi nie widzę, ale... No jest śmiesznie przynajmniej. Podoba mi się. City Fire. No i żółty są oczywiście przez Mołotowa przebiegnie. Spako. Aha. Nie, jego trzeba oglądać, nie? Bo to jest hit. No plantuj, nie no, spoko tutaj. No i pięknie. Kurde, free mid, just go away. Free middle, free middle. Don't peek them. Plant and don't peek. <laughs> Co ja oglądam? Musiał dopiero Hans przyjść i ich wyjaśnić. No dzięki, że mnie spaliłeś.
<laughs> Ale mnie kusi. Muszę, bo się uduszę. Nie, dobra, bo spróbujemy tą rundę i szkoda będzie. <laughs> Musiałem, to jest... <laughs> Ramp, ramp. Flashing? Good job. Dzięki, że mi pomogłeś, bo naprawdę takie hity są ci zawodnicy.
Co mówisz, mordo?
Masakra. Dzięki za pomoc, bo ten żółty to jest naprawdę, nie? Silver Zero jakiś.
Nie ma spoko, Mefiu.
Ja ich zmutowałem w drugiej rundzie, nie, ty chyba się z nimi męczyłeś cały czas tam.
No ja cały czas gadałem do ciebie.
Nie no, ja cię słyszałem, nie? Ja też tam, wiesz, do filmiku gadam, nie?
A, kiedy w odcinek?
Ale masakra. Dobra, git meczówka. Generalnie byłem w szoku przez te słuchawki, bo zupełnie inaczej mi się tutaj wszystko słyszy i autentycznie przez cały mecz byłem w szoku, więc zaraz zmieniam na stare póki co, bo ciężko mi się przyzwyczaić jeszcze, a dopiero potem sobie będę grał i się przyzwyczaił do nowych.
O, ty 4 wbiłeś.
O. Dobra, mamy cache'ik, dawno nie było cache'ika, więc zobaczymy. I już mam moje tutaj kupady. Chodzi po prostu o to, że w skórzanych słuchawkach skórzane słuchawki tak dobrze wygłuszają, że po prostu kompletnie nie słychać swoich słów. Większość z was ma skórzane, nie? Więc pewnie jakby wiecie. Ale no ja, dla mnie to jest giga różnica, bo ja po pewnym czasie właśnie jak miałem skórzane, to zauważyłem, że jakby, o, dostał dwa heady, że jakby przestałem mówić wyraźnie. Zacząłem mówić jakoś tak i potem stwierdziłem, kurde nie, muszę mieć welurowe, żeby siebie słyszeć. I pozdrawiam Kubinia, który mi właśnie wtedy przesłał tam te parę lat temu welurowe, nie swoje jakichś tam innych, zapasowe. Nie, znowu ruski.
Лоути, лоути.
A to trzech.
Володя, пошли в Дискорд.
Hello team.
Hello, team.
Muszę jak nie rusek brzmieć, żeby nie gadali po rusku.
Сам. Володя, просыпайся, Володя, вставай, Володя, сука. Бомба, блядь. Mid.
Sorry man. Sorry, sorry man.
Нормально вы друг по другу ебашьте, парни.
It's okay.
Nice try.
Trzeba kon.
Блять.
No chciało mnie. Nie wiem, jakoś za dobrze mi wchodzi dzisiaj.
Бля, хочу хуй нарисовать. Я нарисовать письку.
Quad and main or fork. Main. Quad.
Говно мне оттуда воняло, значит.
Widział mnie? Nie, no zespamował mnie. Kurde, ace miał być, ale jestem zły. Jeszcze na awatar, no co to jest? Sprawdzę i powiem, czy jest safe. No nie no, poślady to takie, nie wiem. Ale ja nie wiem, na filmiku to najlepiej to jakoś zamarzę na filmiku, bo kurde, no dupsko, no, dupsko jest.
Low.
Kurde, jak to wchodzi, to jest unreal. Kon. To jest kolejny mecz, ja mam 7 killi, oni 1. A czuję, że mam bad hand tutaj jeszcze. Ale generalnie to, że mi wchodzi, tak do please. To jest kwestia pewnej rzeczy, o której zrobię niedługo filmik. I tu są już ludzie, którzy mają kałaszki i goldy 4, tak? W poprzednim odcinku było to samo. Mecz przegrany 100%. Ja się postaram ładne fragi porobić, ale mecz przegrany jest. Wiele gwiazd musi się ze sobą zline-upować, żeby ten mecz wygrać. No mam dość, no mam dość. Wszystko by było git, gdyby nie miał silverów w teamie.
I have one ladder.
Oni autentycznie grają jak silvery. Ten co? No i no skopy mi Gosza nawala. Dobra, idę zginąć do AWP. Nie da się, no 3 AWP. Muszę entry jakieś zrobić, nie? Żeby rundy wygrać. Bo tak potem zostanę sam na 5 albo coś. Także tak niedobrze. A, nie, ten Gosza coś śmierdzi bardzo. Na rozrywce mi też tak dał. I kolejny skan widzicie. Sprawdzimy demko. Gosza nie żyje, okej. Last B. Przed ciebie będzie bieg. Więc łatwy kill. Widzicie? Tu trzeba użyć mózgu. Bo ta MK z tłumikiem generalnie polecam wam ją grać oczywiście, nie? Powtarzam po raz kolejny. Ale generalnie ona jest bardzo noob friendly, bo z nią można zrobić coś takiego. Można tak strzelać w biegu i jakby jakieś tam może 20% kul podczas tych momentów, gdzie się tak ruszamy jakby, gdzie mamy tą prędkość ciutkę przekraczającą tą prędkość, w której jesteśmy dokładni, to te 20% kul może nie wejdzie, ale większość oprócz tego wejdzie, więc to jest bardzo noob friendly taka broń. I to jest taki kolejny powód, że ta seria będzie teraz mega utrudniona, nie? Robimy YOLO place. Okej. A najdę to mają dobre. No dobra. 3 rundy mamy grane. Ale może, jeśli mają kij z tłumikiem, to może jak będą tak samo rekcić. Serio, ten kij z tłumikiem, wydaje mi się, że to będzie bardzo, bardzo mocno sprawiało, że strona CT będzie silniejsza.
They B.
Main two. One blue door, maybe.
Ale te ruskie akurat się starają. Nie będę ich jakby, wiecie, cisnął. Oni naprawdę się starają. Widziałem jeszcze. A, dwa hity w ciało 98. To jest porąbane. Ja może po prostu będę musiał jakoś nauczyć się w żołądek celować w takich sytuacjach. Aha. Mam garaż. Rundy ugraliśmy, ja zrobiłem 16 killi, to i tak jest niezły wynik chyba. To są takie boty.
Nice.
Tu widzę.
Oj. Musiałem.
Hey, man.
One behind. Nice.
Blue door one.
Don't die. Hide. Co ja muszę...
He's cheating.
To wyglądało jak jakiś trigger albo coś takiego. Bo to jeszcze na flashu, jak tak ledwo widziałem, to był taki typowy, wiecie, strzał na przestraszenie się nawet, że coś mi nagle wbiegło i kliknąłem myszkę, nie?
Thank you.
Something big? No i ten nade za 50. Nie, to jest hit. W każdym razie, no tutaj talenty są. Tutaj niebieski napisał easy. Zależy oczywiście wszystko od perspektywy, tak? I generalnie szanuję, doceniam takie coś. One tap. A. Nie, nie, ale on się ścina jeszcze, wy tego pewnie nie czujecie, bo to jest to, że na tych hercach moich to wszystko widać. Ale on się tak ścina, biegnie, szło go.
Easy.
No i on, no okej, spoko, jak easy to easy. Ale masakra ten mecz. Obydwa mecze miałem takich botów. W tamtym na szczęście miałem Polaka, który dobrze grał, pozdro na niego. Ale tutaj już sam nie odratowałem. No trudno. Słuchajcie, dzisiaj będzie tylko tyle. Dwa meczyki. A, gosze trzeba sprawdzić, bo jeśli cheatował, to oczywiście nie dajemy do porażek i mecz zapominamy o nim. No rangi... Co jest? Już wiemy na rozgrzewce? Już na rozgrzewce wiemy, że ktoś tu jest, czy o co chodzi? Nie wiem, nie wiem o co, ale gość ma dobry movement myszki, widzę. Mhm. Ciekawy strzał. Ciekawe są te jego noskopy, bo on w meczu na Rombo taki noskopy chyba z 10. Wszystko mu wchodzi z tego noskopa, widzicie? Specyficzny strzał. No ale na razie nic mega podejrzanego. No, to było dziwne, nie? Że tu noscope oczywiście, nie? Nie wiem, czy mi to... O! Ten B-hop jakiś taki idealny, kurde. No nie, jest podejrzany gość, na pewno, po tych paru akcjach, ale czy jakoś bardzo. One tap. No, taki smurfik, bo gość tam chyba miał jedną grę czy coś takiego, nie? To taki typowy smurf. No nie wiem, nie będę się za bardzo zastanawiał, raczej tam nie będziemy tutaj tego zaliczali jako cheater czy coś takiego. Mam nadzieję, że Wam się filmik podobał. No cóż, muszę po prostu poczekać na jakieś normalniejsze teamki w kolejnych odcinkach. Czułem, że będą winki i będzie rank up na kałaszka, a to się wiąże z nowym skinem. No ale dobra, to było tyle. Jeśli Wam się podobało, łapkę w górę, subik i do zobaczenia soon. Trzymajcie się na razie.